Branża modowa, jak nam to zostało wielokrotnie przedstawione w różnych filmach i serialach, to przede wszystkim huczne imprezy, drogie eventy, pięknie ubrani ludzie, którzy spędzają przecież całe dnie na doborze idealnych stylizacji, prawda? O to tutaj chodzi. No już wyrośliśmy trochę z fantazji o życiu Andy czy Emily z Paryża i pora zobaczyć, a raczej usłyszeć, o czym naprawdę rozmawiają ludzie zaangażowani w przyszłość świata mody. Wyjątkowo miałam szansę sprawdzić to osobiście. Ciekawe jak było, mam nadzieję, bo zaczynamy. Błędnie założyłam, że najtrudniejszą częścią będzie zdobycie biletu, bo przede mną jest jeszcze wybór outfitu. Teoretycznie są tu wszystkie rzeczy, które lubię. To powinno grać, ale ja jakoś tego nie widzę. Zamysł był taki, że jak będzie za ciepło, jadę o 5:50 na pociąg, potrzebuję narzutę. Wymyśliłam to, strasznie mi się to podoba i spełnia w sumie wszystkie wymagania, poza tym, że mam odkryte ramiona i będzie mi... Ja wiem, że będą 23 stopnie, ale ja też wiem, że będzie mi zimno, po prostu. Przydałoby mi się coś na długim rękawie i myślałam o marynarce. Nie podoba mi się jej długość, nie podoba mi się to, że zlewa się w całość, nie podoba mi się to, jak leży pod tym na ramionach. Myślę, że to jest niestety najlepsza i najgorsza opcja, jaką mogę wybrać. Nad górą musimy popracować. Jeszcze tą kamizelkę też bym najchętniej kompletnie nie zmieniała. Jest super. I z jednej strony damn, podoba mi się to. Z drugiej czuję się jak ofiara mody. Tak, już to jest trochę too much dla mnie. A nie lubię tego uczucia. I tak się czuję fajnie. Czekajcie, a może ja po prostu wezmę krótki Nie no, o 5:50. Dobra, ja zapomniałam, że ja nie żyję na Syberii, tylko w Polsce i o 5:50 wcale nie będzie aż tak zimno, chociaż w pociągu. Kurde, nie wiem! Dobra, wiecie co, to mi się bardzo podoba. I to jest mój faworyt na razie, jak go wyprasuję oczywiście. Ale ja muszę czuć się na tyle pewnie, że przeprowadzę wywiady. Jak nie zapytam chociaż dwóch osób o przyszłość mody, a mi się podoba ten outfit. Jesteśmy gotowi. Jest tak wcześnie, że piekarnie jeszcze nie są otwarte. Trochę czuję się jak przegryw, będąc 15 minut przed czasem, ale z drugiej strony wolę być w tą stronę niż 15 minut za późno, chociaż nie sądzę, że ktoś by zauważył moją nieobecność tutaj na tym wydarzeniu. Ale tak, dla własnego spokoju ducha wolę być wcześniej. 6 czerwca w Zamku Ujazdowskim odbyła się piąta edycja konferencji ELLE About Fashion. To wydarzenie, podczas którego prelegenci ze świata mody, sztuki, kultury spotykają się w jednym miejscu i rozmawiają na różne tematy, a w tym roku dyskusja odbywała się wokół trzech paneli: Channels, Changes and Generations, czyli kanały, zmiany i pokolenia. Sama do końca nie wiedziałam, czego się spodziewać. Oczywiście, że znam magazyn Elle, interesuję się światem mody, wiem co nieco o marketingu i o obecnych trendach. Nigdy nie czułam się klientem docelowym, takim targetem magazynów modowych. Na miejscu uświadomiłam sobie, że w sumie nie jestem jedyną osobą z takimi dylematami, bo jeden z pierwszych paneli dotyczył właśnie tego tematu, jakim językiem mówi dzisiaj Elle.
Brand ELLE to jest brand o wolności. O wolności tego, jakie chcemy być, jak chcemy wyglądać, jak chcemy o siebie dbać, Zewnętrznie, ale też wewnętrznie.
Rozmowę prowadziły redaktorki magazynu ELLE, Anna Chwalińska, redaktorka ELLE Decoration, Tea Prokop, redaktorka naczelna ELLE Czech i Marta Tabisz-Szymanek, redaktorka naczelna ELLE Polska. No i nie poszłam tam jako ekspert czy znawca modowy, tylko raczej jako taki potencjalny klient i osoba zaciekawiona właśnie całą tą ideą magazynu, jako odbiorca. Na początku traktowałam to wydarzenie trochę tak, jakbym była dosłownie w magazynie, jakbym miała go czytać na żywo albo miał być mi przedstawiony na żywo. Fajne było też to, że każdy mógł kupić w sumie bilet na to wydarzenie. Było bardzo otwarte dla ludzi i dostępne dla osób z zewnątrz. Fajnie było posłuchać też ludzi, którzy są te kilka czy kilkanaście kroków przede mną i usłyszeć o ich błędach, o ich rozterkach, o ich lękach. Jednym z ciekawszych paneli był też ten ze znanymi projektantami mody, ale do tego przejdziemy później. Jak już wcześniej wspomniałam, nie czuję się targetem, więc byłam ciekawa tego, czy ELLE w przyszłości w ogóle planuje uwzględnić mnie jako potencjalnego kupującego. Czy w ogóle będą próbować zwrócić moją uwagę magazynem, czy w zupełnie innym formie. Jedna z redaktorek, gdy mówiła o swoim doświadczeniu, wspomniała o budowaniu dziedzictwa.
Przede wszystkim koncentruję się na marce i na budowaniu naszej marki i tego ogromnego dziedzictwa, które ona w sobie zawiera. Już nie jesteśmy tylko i wyłącznie pismem drukowanym. Jest to naszą częścią, ale jest jeszcze coś więcej.
Magazyn ELLE ma 80 lat, więc jest to całkiem sporo. Jedną z takich najbardziej aktualnych strategii, którą widzę teraz wśród marek odzieżowych, jest przypominanie o tym całym dziedzictwie, o tym, że nie wzięli się znikąd, że oni tu byli pierwsi, że inni, ci obecni teraz na rynku popularni, kopiują ich, bo oni byli wcześniej. Tak bardzo skupili się na obronie tego miejsca, które mają w świecie czy na rynku, że zapomnieli o tym, co na samym początku przyciągało nowych ludzi do nich. No to nie było dziedzictwo, na początku go nie było. I wiem, że mówię teraz o markach luksusowych, ale wydaje mi się, że ELLE stanęło w podobnym miejscu z podobnym problemem, bo pojawiło się mnóstwo młodszych, nowszych, świeższych magazynów, czy nawet nie magazynów, po prostu profili, które oferują doprecyzowaną wiedzę na temat konkretnego zagadnienia, a nie tak bardzo obszernego tematu. Zdecydowanie podobało mi się to, co mówili na temat budowania swojej pewności siebie i że to dotyczy również tego magazynu, że powoli ELLE polskie i czeskie przestaje tylko kopiować Zachód, ale wykształca swoją własną osobowość i ma swój głos. Ta słowiańska estetyka zdobywa coraz więcej pewności siebie. Nie wiem nadal, jak to zrobili, ale w pewnym momencie tak po prostu zaczęło mi brakować tego, że ja nie jestem w stanie kupić w Polsce czeskiego ELLE. Nagle po prostu miałam tak z tyłu głowy, że kupiłabym czeskie ELLE, po prostu. Jestem po prostu pod wrażeniem. ELLE określiłabym jako współpracę między dziennikarzami a artystami, którzy wspólnie tworzą przestrzeń dla osób zainteresowanych światem mody i chcących do niego należeć. Budują ten świat, dostarczają w fizycznej formie. Ta rola się nie zmieniła, chociaż ten druk powoli zaczął zanikać, co nie było dla nikogo zaskoczeniem. Powoli zaczął zanikać w momencie, w którym pojawił się pierwszy program telewizyjny czy social media, więc to było do przewidzenia. Ale z czasem zaczęłam się zastanawiać, jak bardzo zmieniła się ta rola artystów, projektantów w obecnym świecie. Mają mnóstwo innych, nowych wyzwań. Projektanci z topowych domów mody mają te problemy, ale co z ludźmi, którzy chcą dopiero wejść na ten rynek?
Pamiętacie swoje początki i jak one wyglądały? Aniu?
No, tak, na szczęście nie mam jeszcze demencji, więc wszystko pamiętam.
Na to liczyłem.
Czasami mi się zdarza nie pamiętać, ale tak, oczywiście, że pamiętam.
Jak to się zaczęło? Jak założyłaś swoją markę? I skąd ten pomysł wtedy? I kiedy to było?
Wiesz co, to było około 2000 roku, natomiast ja może jestem takim trochę specyficznym case'em, bo ja nie postanowiłam założyć marki, tylko bardzo chciałam studiować projektowanie mody i zaczęłam to projektowanie studiować w Paryżu i w Rzymie i skończyłam tam szkołę projektowania bardzo dobre. I wróciłam do Warszawy i zaczęłam jakoś zastanawiać się, co dalej z tym zrobić. Natomiast dla mnie to był taki po prostu bardzo długi proces, tak? I też on się odbywał w momencie, kiedy rynek, myślę, że nie był aż tak napełniony, aż tak konkurencyjny, aż tak po prostu głodny komercji.
I ciągle mi brakowało ubrań do sesji. Któregoś dnia zaprojektowałem coś. Oczywiście wcześniej miałem studia związane również z tym, bo studiowałem modę. I zacząłem projektować po prostu, tak z któregoś dnia. Potem postanowiłem zrobić pokaz. Też miałem, to był pokaz w studio fotograficznym na ulicy Garażowej, pamiętam jak dziś.
A gdzie ten pokaz miał miejsce?
Ale co wam muszę powiedzieć, to było coś niesamowitego, bo dzisiaj już tak nie jest. Wtedy zrobiłem go głównie przy pomocy przyjaciół. Atmosfera tworzenia tego pokazu była niesamowita, bo każdy chciał coś wnieść do niego, czyli przyjaźniłem się wtedy z Robertem Kupiszem, z Marcinem Tyszką. Wszystkie osoby, które były związane z branżą, bardzo mocno mnie wspierały.
Zamiast myśleć o postępie, wielu działaczy i firm próbuje dziś jedynie ocalić to, co się da. Obecnie panuje swego rodzaju paraliż. Wszyscy próbują zrozumieć, czego jeszcze możemy się trzymać. Myślę, że to był szczególnie ciekawy panel dla osób, które przede wszystkim wiążą swoją przyszłość z projektowaniem odzieży, albo zastanawiają się nad tym, czy szkoła modowa, szkoła projektowania ubioru byłaby czymś dla nich.
Także u mnie to się zaczęło od muzyki, od imprez, bardzo organicznie i Misbehave jest czymś, co mi towarzyszyło odkąd pierwszy raz tak naprawdę miałam chyba magazyn ID w rękach, mając 17 lat. I potem tylko po prostu ewoluowało jako cykl imprez, jako marka z koszulkami, jako marka potem następnie, która pojechała do Paryża z pierwszym showroomem i do tego, kim jesteśmy dzisiaj. Także to nie jest tylko o rzemiośle, nie jest tylko o liczbach, ale również o ludziach, którzy wierzą w ciebie i ta wiara, wydaje mi się, szczególnie na samym początku kariery, jest tym, co nas po prostu unosi nad ziemią. I nie można tego stracić i trzeba to bardzo po prostu pielęgnować i ten aspekt po prostu ludzki jest niesamowicie ważne.
Poznałam Zofię Jeżowską, która jest kostiumografką i wykładowczynią na uczelni MSKPU w Warszawie. Jaka jest różnica między projektantem odzieży a kostiumografem?
To najpierw czym jest projektowanie odzieży? Odzież jest do przede wszystkim noszenia na co dzień, tak? Musi spełniać funkcję użytkową. Projektant musi myśleć o kilku rzeczach, o tym właśnie dla kogo to projektuje, jak będzie się zachowywał i użytkował konsument, który zakupi to ubranie, czy jest w trendach i czy się sprzeda, czy to jest po prostu na czasie tak zwanym. Natomiast kostiumograf jest zupełnie poza tymi ramami, zasadami. Chodzi o projektowanie kostiumu dla postaci z filmu, z teatru, która ma opowiadać historię. Współpracuję z resztą współtwórców filmowych, czy teatralnych, czy serialowych, czy reklamowych, bo ja akurat jestem tak w dużej mierze kostiumografem reklamowym, który też jest czymś innym niż filmowy. Jest też kostiumografia, która polega na współpracy z artystami i to też jest kostiumografia, ale właśnie już docelowo dla jednej osoby tą postacią, którą ubiera, jest po prostu jakaś konkretnie istniejąca osoba.
Projektanci poprzez ubrania komentują kulturę, politykę, społeczne nastroje i coraz częściej wchodzą też w rolę edukatorów czy innowatorów ekologicznych. Testują tkaniny z różnych surowców, jak na przykład grzybów, produkują bez odpadów, promują slow fashion i kolekcje kapsułowe. Muszą łączyć kreatywność z analizą rynku, zarządzaniem zespołem i strategią komunikacji. Ciężki temat do ogarnięcia. Bardzo podobał mi się panel z Anną Kuczyńską, Dawidem Wolińskim, Natalią Maczek, Maurycym Zylbergiem i Michałem Szulcem. Projektantami z Polski, którzy od lat budują to dziedzictwo polskie. Każdy z nich miał tyle do powiedzenia. Naprawdę uważam, że ta rozmowa mogłaby być po prostu rozciągnięta na cały dzień. To był temat rzeka. Brakowało mi trochę takiego głosu, takiej świadomości na temat obecnych zmagań młodego projektanta. Cokolwiek, wiecie, chodzi mi o taką perspektywę osoby, która faktycznie ma te problemy, o których oni mówią.
Ja studiowałam prawo, więc nigdy nie miałam zostać projektantem. Zostałam projektantem, ponieważ już pod koniec studiów byłam w stanie mieć absolutnie komfortowe życie z ubrań. I tak naprawdę bardzo długo miałam takie poczucie, że robię to, ponieważ ten popyt na to, co my produkujemy i projektujemy, jest większy niż ja jestem w stanie w ogóle doręczyć. To była bardzo długa, wiele lat niesamowicie przyjemnej zabawy, której też nie mogę w ogóle nazwać pracą. Pierwsze trudności pojawiły się, jak zaczęliśmy budować taką realną sprzedaż i ja sama zaczęłam mieć bardzo dużą presję na wzrosty. I potem zaczynasz rozliczać swój biznes z tego, ile rok do roku ma tego wzrostu i czy to jest wzrost optymalny. Jest taki moment, w którym nawet rynek zaczyna być zbyt przesycony twoim produktem, zaczynają być problemy i w ogóle ten balans pomiędzy popytem a podażą, to był taki pierwszy moment, w którym Zaczęłam po prostu mieć właśnie wątpliwości jakieś.
Lat temu musiał mierzyć się z brakiem kasy, brakiem snu, ogromną ilością różnych przedmiotów, które mieliśmy na akademii, których szczerze nienawidzieliśmy, a musieliśmy je wszystkie odbębnić. Musieliśmy iść do pracy podczas studiów i oczywiście mieliśmy w sobie mnóstwo pasji, ale no, zgniatała nas nieco po polsku ta rzeczywistość. Myślę, że dzisiaj zmieniło się o tyle dużo, że jest dużo większy fokus na rozwój takiej osoby, która studiuje modę, czy w ogóle studiuje sztukę, czy studiuje coś, co jest kreatywne. Nie ma przeładowania, które jest narzucone z góry, tylko raczej te ścieżki są układane pod to, czym ta osoba ma się zajmować po ukończeniu studiów, ale to powtarzam zawsze, że ze względu na to, jakie możliwości daje studiowanie na akademii, czy w ogóle na kierunku, który jest kreatywny, i konsekwencje tych możliwości są takie, że możesz robić wszystko po szkole, bez względu na to, czy studiujesz modę, czy studiujesz grafikę, możesz zajmować się absolutnie wszystkim, co jest kreatywne. I patrząc na to, gdzie my trafiamy jako absolwenci, do jakich firm na przykład w Polsce, trudno byłoby podczas licencjatu 3 lat zbudować i pokazać im, przejść przez każdą drogę czy ścieżkę kariery, która jest potencjalna po studiach. Więc studia są super kreatywne i stawiają na to, żeby rozwijać siebie i sprawdzać, co się lubi, a czego nie. Natomiast zderzenie z rzeczywistością zostawiamy na pierwszy dzień po dyplomie.
Z jakimi problemami i zmaganiami musi się spotkać młody projektant zaczynający swoją podróż z modą w Polsce?
Na początku wyzwaniem może być dotarcie do odpowiedniego klienta. W moim przypadku ja tworzę w stylu młodszego pokolenia, przez co na rynku jest bardzo dużo ubrań, które są o wiele tańsze niż moje projekty. Dotarcie do klienta jest główną przeszkodą dla młodych projektantów, którzy nie mają takich dużych budżetów jak wielkie marki, żeby się reklamować i tworzyć piękne, bogate kampanie, ale myślę, że to z czasem może się zmienić. Coraz więcej młodych osób zaczyna wchodzić na rynek konsumenta i zwracać uwagę na aspekty ekologiczne i inne niż cena, więc mam nadzieję, że to się zmieni i życzę powodzenia wszystkim młodym projektantom.
Super, bardzo ci dziękuję. A jeszcze jakbyś mogła nam powiedzieć, co masz dzisiaj na sobie?
Ja mam dzisiaj na sobie projekt z mojej nowej kolekcji, która jeszcze w ogóle nie została opublikowana i praktycznie <laughs> stworzona. Jest to drugi projekt, który dopiero stworzyłam z mojej kolekcji, która nazywa się Ugly Garden i mówi dużo o niedoskonałości. Jest to na przykład marynarka, która została stworzona ze wszystkich skrawków, które miałam w biurze. Będę tworzyła na podstawie skrawków głównie i produktów, materiałów z drugiej ręki całą moją kolekcję.
Uważam, że największym problemem, z jakim muszą się mierzyć młodzi projektanci, jest przede wszystkim zderzenie pomiędzy tym, jak wyglądają studia, gdzie ta kreatywność jest najważniejszą umiejętnością, którą rozwijają i tak naprawdę skupiają się w pracy nad kolekcją, w tym, żeby jak najbardziej wyrazić siebie. I w momencie, kiedy zaczynają pracować w fast fashion, mówię tutaj z mojej perspektywy, To bardzo często ta kreatywność po prostu po czasie się wypala. I ci ludzie już bardzo często zapominają, kim są, po co to robili i gdzieś ta pasja ucieka, bo pracują po prostu dla brandu, gdzie to liczy się zysk, a nie liczy się kreatywność. Muszą rezygnować ze swojej wizji rzeczywistości i bardzo często ambicji na rzecz zarabiania pieniędzy dla marki i mogą po prostu zgubić własną tożsamość w tym wszystkim. I tak samo jeśli chodzi o tworzenie nowych brandów, w tym momencie jest ich dość dużo na rynku, bardzo ciężko jest się przebić. To jest jeszcze kwestia tego, że jednak koszty nie pozwalają nam na tworzenie bardzo drogich kolekcji, szczególnie na początku kariery, gdzie potrzebne są do tego milionowe budżety, żeby stworzyć kolekcję, która będzie taka, jakbyśmy chcieli, wliczając to całą kampanię, lookbooki, sesję zdjęciową, stworzenie strony internetowej. Zawsze musimy wiedzieć, do kogo celujemy i często wymyślamy sobie klienta, mimo że to jest analiza rynku, na podstawie której tworzymy ten produkt, że może tego klienta nie jest na końcu aż tak dużo, jakbyśmy chcieli, żeby go było. Mam wrażenie, że ludzie, którzy pracują, którzy studiują projektowanie mody, którzy w ogóle siedzą w modzie, żyją w pewnej bańce i wyobrażeniu, a rzeczywistość i życia innych ludzi, którzy później będą kupowali te produkty, nie pozwala im po prostu na takie inwestowanie i właśnie w większości to jest problem po prostu z tym, że projektujemy dla pieniędzy na końcu i to wszystko sprowadza się do kwestii budżetów i które mamy i które nasz klient jest w stanie przeznaczyć na produkty, które robimy.
Z drugiej strony usłyszałam dużo też pozytywnych rzeczy, na przykład, że studia za granicą nie są kluczem do sukcesu i do międzynarodowej kariery, tylko jedynie taką pomocą. Oczywiście to znaczy, że musisz pracować dużo ciężej, ale jednocześnie jeśli nie stać cię na studia za granicą i nie masz takiej możliwości, to to wcale nie znaczy, że twoje plany się nie powiodą, po prostu musisz znaleźć na to trochę inne rozwiązanie, więc to mi się też bardzo spodobało. Bo jednocześnie wydaje mi się, że ten aspekt ekologiczności bardzo mocno zaczął tracić na znaczeniu i ludzie zmęczyli się tematem, zanim on zdążył w ogóle zostać wprowadzony do naszego codziennego życia. Bo jak już wspominałam w innym materiale, w 2025 roku ekologia w modzie zrobiła krok wstecz. Bo w czasach niepewności gospodarczej konsumenci wolą zwykłe produkty niż te opisane jako ekologiczne. Więc tutaj panel z Martyną Zastawną był chyba jednym z ważniejszych. Opowiedziano o nowych regulacjach prawnych w Unii Europejskiej na temat właśnie wyrzucania czy segregowania ubrań. Między innymi od nowych marek odzieżowych będzie się wymagało trwałych, łatwych do recyklingu produktów, unikania greenwashingu w kampaniach marketingowych i na metkach, ogólnie ubraniach i cyfrowych paszportów, żeby móc śledzić drogę danego produktu. I pojawią się też nowe regulacje zabraniające niszczenia niesprzedanych ubrań. Więc całkiem fajne tematy, zwłaszcza że dużo z nas zna przypadek chyba Burberry, które przez pewien czas paliło po prostu swój niesprzedany asortyment sklepu, żeby nie obniżać wartości swojej marki tym, że pojawiłyby się te produkty na wyprzedaży. Dobrze, że to będzie jakoś w inny sposób kontrolowane. Po prostu te produkty są mocno ograniczone w ilości, przez co ich cena jest wyższa i ludzie chcieliby kupować te etyczne przedmioty, ale ich często na to nie stać i to jest, wydaje mi się, najgorszy problem w całej tej etycznej modzie, zrównoważonym rozwoju, no bo jednak ciężko jest konkurować z rynkiem, który sprzedaje ci koszulkę za dychę czy dwie, a ty twój t-shirt chcesz wystawić za 200 i jakby nie możesz tego obciąć w kosztach produkcji, bo po prostu musiałbyś przestać jeść w domu obiad. <laughs> Ja przez długi czas nie wiedziałam, ile kosztuje wyprodukowanie prawdziwego ubrania i w dalszym ciągu nie jest to dla mnie takie proste do obliczenia sobie, że o wow, ta koszulka, czy to może kosztować stówę, czy to może kosztować 5 dych, czy nie. Czy jaka jest na to szansa? Jaka była droga tego produktu, żeby on tu dotarł do mnie w tej cenie? To nie są pytania, które zadaję sobie na co dzień albo przy zakupach, czy czymkolwiek, więc ciężko jest to też tak podkreślić, że to jest jednak ważne i że ej, jakby ta koszulka kosztuje tyle, bo tutaj bardzo dużo osób zostało pokrzywdzonych po drodze i nie dostało za nich żadnych pieniędzy. Ta ekologia w modzie jest bardzo dynamicznym tematem. Poza właśnie rozmową o obecnej sytuacji w domach mody, gdzie cały czas krążymy wokół tych samych kreatywnych dyrektorów, którymi są oczywiście, że biali mężczyźni, ekologią i obecnej roli magazynów modowych. Nie zapomnieli o dodaniu rozmowy na temat tej osobistej drogi do znalezienia swojego stylu. Nie spodziewałam się, że panel z Małgorzatą Kożuchowską, naszą mamą internetową polską. Spodobała mi się cała rozmowa, która była prawie na samym końcu. Przede wszystkim przytoczona historia pani Kożuchowska, nie wiem, pani Kożuchowska wspominała jedną swoją imprezę, jak miała tam 20 lat, czy jak była nastolatką i to było mniej więcej w latach 90. Opowiadała o outficie, że miała na sobie oversize'ową czarną dużą marynarkę swojego taty, to była z wesela. Bardzo krótką czarną spódnicę, czarne kryjące rajstopy, do tego buciory typu takie martensy, z tego co pamiętam. W pewnym momencie do jej pokoju weszła jej mama i powiedziała jej, że... I dzielę się tą historią tylko ze względu na to, że została ona przedstawiona właśnie tam na miejscu i myślę, że dużo osób może się z nią utożsamić, ale mama jej powiedziała, że wiesz, żeby nosić taką krótką spódnicę, trzeba mieć świetne nogi. I powiedziała, że to ją zablokowało na lata w wyborze innych długości spódnic. Naprawdę wszystkie kobiety, dziewczyny na sali chyba poczuły się po prostu zauważone i usłyszane. Był ten taki moment. Jakby znają ten ból, znają ten tekst. Każdej pewnie pojawi się obraz w głowie, która mówi jakiś inny komentarz. Nagle się to wszystko przypomina, nagle to wraca ze zdwojoną siłą. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. To jest w sumie okropne, jak te przekonania są przekazywane trochę z pokolenia na pokolenie. Nie? Właśnie od mamy przez córki, potem wnuki, potem, nie wiem, ktoś w końcu się obudzi i przerwie ten łańcuch traumy. Czy nie nasłuchaliśmy się już tego za dużo na temat tego, czego nie wypada założyć, jaką długość powinniśmy zakładać, jakie ubrania dobrać do naszego typu sylwetki, żeby wyglądać szykownie, żeby być elegancko, bo to też jest moje po prostu ulubione słowo, że to wypada założyć, żeby Być eleganckim i szykownym i to po prostu tak klasyfikujemy teraz ludzi w obecnym czasie. Czy oni mają klasę w sobie? To jest po prostu najlepsze, co kobieta może mieć, tą klasę w sobie i elegancję. To mi się strasznie nie podoba w całym tym schemacie. Myślę, że każdy z nas usłyszał kiedyś niemiły komentarz na temat swojego wyglądu. Nie, że od obcych ludzi, bo to też boli, ale od kogoś, kto jest nam w sumie najbliższy. I chyba to w tym było najbardziej takie poruszające, że to była mama. I fajnie było usłyszeć tą historię, zwłaszcza myślę, że dotarła ona tak samo do właśnie dwudziestolatki i trzydziestolatki i czterdziestolatki. Ten ból i ten strach później przed założeniem tego ubrania jest czymś, co jednocześnie łączy nas wszystkich i zamyka przed nowymi możliwościami. I powtórzę jeszcze raz to, co kiedyś usłyszałam, że wyglądasz tylko tak dobrze, jak się czujesz. Wyglądasz tylko tak dobrze, jak się czujesz. Jeśli dobrze się czujesz w jakichś ubraniach, nie daj sobie wmówić, że nie możesz tego założyć, że nie wyglądasz w tym tak dobrze, jak powinnaś wyglądać. Wiesz, że taka długość spódnicy jest tylko dla dziewczyn o określonym wzroście, czy określonej figurze, czy określonej budowie. Te ubrania nie są kobiece. Nagrywałam już dużo filmików w sumie na temat tego właśnie o moich ikonach, czyli właśnie tam Billie Eilish, Miley Cyrus czy Zendaya, osobach, które nie odbiegają aż tak bardzo od tych standardów wykreowanych przez branżę, a jednocześnie trochę przesuwają tą granicę na temat tego, co uważam za akceptowalne, więc w tym mnie inspirują głównie. Ale fajnie było to usłyszeć na żywo od kogoś, kogo teoretycznie znasz, no bo to jest też taka ta błędna znajomość, nie, że znasz kogoś po prostu z telewizji. Wydaje mi się, że generacja Z bardzo mocno stawia te nowe granice, chociaż w dalszym ciągu jest ogromny strach przed oceną i przed takim buntem i przed sprzeciwieniem się temu, co zostało przyjęte za normę. Przede wszystkim widać to w ubiorze. Mnóstwo osób wygląda bardzo podobnie. Wróciłam wykończona do Krakowa.
Nie załapałam się na tote baga, ale spotkałam crusha życiowego, a.k.a. Jakub Józef Orliński. Say no more. Jakby ja naprawdę... <laughs> Było fajnie. Event się skończył, czekam na Bolta i jadę do Krakowa. Damn, no warto było. Jakby warto było. Naprawdę.
Mój mózg pracował na takich obrotach przez całą trasę, że nie mogłam potem spać, okej? Nie mogłam spać, po prostu byłam tak naładowana pozytywnymi emocjami, że ciężko było mi zasnąć. Zrobiło to na mnie ogromne wrażenie zobaczenie ludzi z branży, bo poza tym, naprawdę chyba potrzebowałabym zrobić 9-godzinny materiał, żeby powiedzieć wam o wszystkim, co tam się wydarzyło, bo te panele w jakiś sposób najbardziej są aktualne teraz i uznałam je za najbardziej takie warte wspomnienia, co się działo, bo mimo wszystko uważam, że żeby wiedzieć, jak było na konferencji, trzeba tam wziąć udział. Także moja porada dla Was na temat właśnie takich konferencji, jak w pełni z nich korzystać i trochę się nie bać, bo wiem, że tu jest wiele osób, które mają też swoje obiekcje. Nie bójcie się pójść samemu. Wiem, że jest ryzyko, że nie porozmawiacie z nikim albo że będziecie stać dziwnie gdzieś w kącie sali i nie odezwiecie się ani słowem, ale jest też szansa, że właśnie wtedy uda Wam się poznać największą liczbę ludzi, bo nie ograniczacie się do tylko jednej osoby, którą znacie i nie rozmawiacie w swoim gronie, tylko jesteście bardziej otwarci i tacy trochę zmuszeni do tego, żeby porozmawiać też z kimś innym. Czy chcesz, czy nie, jesteś bardzo mocno wystawiony na środowisko, w którym Masz ludzi zainteresowanych modą, więc masz temat do dyskusji, wiesz, czemu tu jesteś i po prostu o tym opowiadasz. Ja przez długi czas miałam taki kompleks wieku i wiedzy, czułam się bardzo taka młoda i głupiutka, właśnie też w takich na większych eventach czy ważniejszych wydarzeniach i dopiero teraz uświadomiłam sobie, że to absolutnie nie jest żadną wadą, tylko dużą zaletą, bo wydaje mi się, że po prostu jako młody człowiek masz w sobie taką inną ciekawość i inne, świeższe spojrzenie na tą branżę, które nie będzie zawsze. Pojawią się też nowi ludzie, więc to nie jest złe. Twój wiek i twoje doświadczenie, czy jego brak, nie jest wymówką, żeby nie wziąć udziału w takim właśnie wydarzeniu czy konferencji. Trochę też zaufaj swojemu vibe'owi i intuicji i nie zamykaj się w telefonie przede wszystkim, bądź jakby approachable, że da się do ciebie podejść i do ciebie zagadać, bo ja też bardzo często robiłam ten błąd, że na wydarzeniach stałam gdzieś z boku w telefonie, byłam przerażona, żeby podnieść głowę i porozmawiać z kimkolwiek, a z zewnątrz jakby ludzie nie widzieli tego przerażenia, oni nie wiedzieli, że okej, ona jest zestresowana, ona się boi, ona tu nikogo nie zna, podejdę do niej, zagadam. Tylko wyglądałam po prostu z zewnątrz na zajętą, że mam telefon, rozmawiam z kimś, robię coś innego. Wiecie, jak odbieracie ludzi, którzy, nie wiem, są w okularach albo mają telefon. To jest taka trochę bariera, więc niezamykanie się w tym jest też bardzo pomocne. Ten świat czasem wydaje się taki nierealny, a jednak jedziesz na takie wydarzenie i widzisz 200 osób zainteresowanych tematem i ludzi, którym się udało i którzy opowiadają o tym doświadczeniem i nagle to wszystko staje się takie możliwe. Wow, to istnieje, jakby ci ludzie wcale nie są tacy inni niż ja, że ja też mogę to osiągnąć. Podobnie osoby, z którymi nagrywałam wywiady, którym bardzo dziękuję za zaangażowanie i za pomoc w stworzeniu tego materiału. Nie tylko ja byłam ciekawa tego, co mają do powiedzenia, tylko oni też byli ciekawi tym, co ja mam do powiedzenia, więc to stworzyło taką naprawdę świetną atmosferę, w której czułam się bardzo komfortowo i bardzo swobodnie. I nie udało mi się zdobyć koca. <laughs> Pierwszy raz miałam okazję być na tego typu wydarzeniu. W dalszym ciągu uważam, że brakowało mi perspektywy osoby, która chce dopiero wejść do tej branży i głosu młodszego pokolenia, bo odbył się panel z Polą Sieczko i Margaret na temat właśnie generacji Z, obecnych trendów z TikToka, ale nie wyczerpał on tematu. Jestem ciekawa, co wymyślą w przyszłym roku, żeby rozwinąć ten panel. Mój udział w konferencji był możliwy dzięki Hartwig Fashion, agencji, która była odpowiedzialna za współorganizowanie tego wydarzenia, także naprawdę bardzo dziękuję za pomoc i możliwość nagrania materiału z tego eventu. Jestem ciekawa waszej opinii, jestem ciekawa, jakie wy macie plany związane z branżą modową, bo jednak oglądając ten kanał siłą rzeczy jakby mogę założyć, że jesteście zainteresowani tematem mody. Czy wiążecie z nią przyszłość? Czy traktujecie jako hobby sposób wyrażania siebie? Śmiało mi napiszcie, bo tylko wtedy ta dyskusja ma sens i jestem naprawdę tego ciekawa. Także standardowo dziękuję wam za oglądanie, zapraszam na inne social media. Wybaczcie mi mój głos i do zobaczenia w następnym filmie.